Dzień dobry, znajdujemy się właśnie w przepięknej Małopolsce, a dokładnie w hotelu Willa Tatrzańska w Krynicy Zdrój. Przedstawiam Państwu wszystkie finalistki Miss Polski 2023. Ja nazywam się Aleksandra Budnik, mam 20 lat i pochodzę z okolic Nowego Sącza i reprezentuję województwo małopolskie.
Oliwia Mikulska, lat 18, pochodzę z województwa lubuskiego. Moim zainteresowaniem od zawsze było kształcenie siebie, ponieważ uważam, że inwestycja w siebie to najlepsza inwestycja.
Klaudia Bańkowska, 27 lat i reprezentuję województwo kujawsko-pomorskie. Jestem studentką pielęgniarstwa na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Dodatkowo jestem miłośniczką podróży oraz kocham adrenalinę.
Filipowicz Agata, mam 22 lata i reprezentuję województwo warmińsko-mazurskie. Jestem studentką kosmetologii, w tym roku zdaję egzaminy dyplomowe oraz interesuję się wszelakim sportem.
Tomaszewska Kaja, 24 lata, reprezentuję województwo zachodniopomorskie. Jestem mistrzynią świata w Krav Maga oraz kocham śpiewać.
Roksana Brodalka, lat 26, reprezentuje województwo zachodniopomorskie, specjalizuje się w kosmetologii estetycznej.
Emilia Majewska, lat 20 i reprezentuję województwo pomorskie. Jestem studentką medycyny, a moją największą pasją jest taniec.
Angelika Jurkowianiec, reprezentuję województwo opolskie, jestem studentką analityki medycznej i na co dzień pracuję jako modelka.
Paulina Buława, lat 21, reprezentuję województwo opolskie, studiuję prawo w Midesie we Wrocławiu, a moim największym hobby jest sport oraz modeling.
Patrycja Puchała, 23 lata, reprezentuję województwo lubuskie. Na co dzień prowadzę studio fryzjerskie w Międzyrzeczu. Moją pasją jest fryzjerstwo oraz sport.
Oliwia Łapińska, mam 19 lat i reprezentuję województwo podlaskie. Jestem zdecydowanie duszą artystyczną i uwielbiam podróżować.
Kamila Wzorek, reprezentuję województwo świętokrzyskie, studiuję psychologię biznesu oraz pracuję jako wsparcie sprzedaży w szkole języka angielskiego. Jestem miłośniczką podróży oraz sportu.
Oliwia Masłowska, mam 18 lat oraz reprezentuję województwo śląskie. Kocham tańczyć oraz podróżować.
Nikola Dobrowolska, 19 lat, województwo podkarpackie. Na co dzień jestem studentką fizjoterapii oraz fotografką.
Gabriela Rogala, 22 lata, reprezentuję województwo podkarpackie. Na co dzień pracuję jako pielęgniarka, a moją największą życiową pasją jest pożarnictwo.
Weronika Sienkiewicz, przyjechałam z Białegostoku, reprezentuję województwo podlaskie. Na co dzień jestem studentką drugiego roku prawa na Uniwersytecie w Białymstoku.
Paulina Grabowska, przyjechałam do Was z Grunwaldu, reprezentuję województwo warmińsko-mazurskie. Moją pasją jest szkolenie psiaków.
Agata Wendorff, przyjechałam z Torunia, województwo kujawsko-pomorskie i studiuję kosmetologię estetyczną.
Karolina Gorbaniuk, przyjechałam do Was z Lublina, reprezentując województwo lubelskie. Na co dzień studiuję w Szkole Doktorskiej Nauki Medyczne.
Milena Terka, przyjechałam do Państwa z Sieradza, jest to województwo łódzkie. Moim hobby jest sport, a w szczególności piłka nożna.
Sylwia Mrochem, pochodzę z Bytomia, reprezentuję województwo śląskie. Moją życiową pasją jest taniec, a na co dzień studiuję psychodietetykę na Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach.
Kamila Pacholak, przyjechałam z okolic Bełchatowa i reprezentuję województwo łódzkie. Na co dzień studiuję i prowadzę swój gabinet kosmetologiczny.
Sonia Słomska, przyjechałam z Krakowa i reprezentuję województwo małopolskie. Na co dzień kończę studia magisterskie na Politechnice Krakowskiej i pracuję jako optyk w branży automotive. Oprócz tego uwielbiam sport.
Agata Weiss, przyjechałam z Wrocławia, reprezentuję województwo dolnośląskie, studiuję psychologię kliniczną, interesuję się podróżami, malarstwem oraz modelingiem.
Klaudia Ligenza, reprezentuję województwo pomorskie. Moim hobby jest moda, elektronika i sport. Jestem inżynierem biomedycznym.
Dominika Staniaszek, przyjechałam do Państwa z Warszawy, reprezentuję województwo mazowieckie. Jestem dziennikarką i pracuję od 10 lat w modelingu.
Julia Marcinkowska, przyjechałam z województwa wielkopolskiego, dokładnie ze Ślesina. Na co dzień studiuję śpiew musicalowy, piszę własne piosenki i śpiewam.
Julia Tomaszewska, reprezentuję województwo mazowieckie, pochodzę z Warszawy, a moją pasją jest siatkówka oraz rottweilery.
Wiktoria Kurek, przyjechałam do Państwa z Niekłania Wielkiego i reprezentuję województwo świętokrzyskie. Moją pasją jest fotografia, grafika, rysowanie oraz sport.